W tym teście przyglądamy się tabletowi Samsung Galaxy Tab 4. Zapraszam. Podobnie jak inne tablety Samsunga, tak i ten model posiada obudowę, w której przeważa tworzywo sztuczne. Na plecki naniesiono wzór wyglądający, jakby były wykonane ze skóry, a dzięki temu nie zbierają odcisków palców i są bardzo miłe w dotyku. Urządzenie świetnie się prezentuje i trudno oderwać od niego oczy. Konstrukcja posiada bardzo wąskie ramki wokół ekranu, ale nie utrudniają one obsługi tabletu. Z kolei na krawędziach znajdziemy standardowe guziki. Samsung dodał też fizyczny przycisk domowy i dwa dotykowe. Ekran tabletu to matryca IPS, która daje dobry obraz i oferuje szerokie kąty widzenia. Rozdzielczość jest nieduża, ale pozwala na swobodne przeglądanie zasobów sieci. Matryca została dobrze podświetlona, co zapewni dobrą czytelność obrazu w słoneczne dni. Podzespoły tabletu nie dają mu dużej mocy obliczeniowej, ale uruchomiłem grę Asphalt 8. Możemy próbować grać na średnich detalach graficznych, ale lepszą płynność osiągniemy na niskich detalach. Podobnie jest z grą Dead Trigger 2, która też może czasami się zacinać. Tabletowi brakuje też mocy podczas przeglądania sieci. Przeglądarki z reguły pracują dobrze, ale zdarzają się im zwolnienia animacji podczas przewijania stron. Testowany model pracuje pod kontrolą Androida 4.4.2, który otrzymał znaną już nakładkę Samsunga. Najciekawszą funkcją tabletu jest możliwość pracy na dwóch aplikacjach jednocześnie. Jest też funkcja Smart Stay, która wyłącza ekran, kiedy odwrócimy wzrok od tabletu. Sam system działa poprawnie i tylko czasami zauważymy małe spowolnienia w przejściach menu. Zamontowana bateria pozwoliła na 11 godzin oglądania filmów i 10,5 godziny przeglądania sieci z wykorzystaniem WiFi. Możemy mieć pewność, że energii starczy na cały dzień pracy. Samsung Galaxy Tab 4 jest dobrym tabletem, ale nie nadaje się do gier. Spełni się świetnie jako urządzenie do surfowania po sieci i korzystania z komunikatorów. Warto jednak sięgnąć po wariant z wbudowanym modemem.